Cześć, witajcie na kanale Cossack Squad, a w dzisiejszym filmie przedstawię Wam elementy podstaw biomechaniki i to, dlaczego pauzowanie ruchu na siłowni i nie tylko jest takie ważne i dlaczego zatem ludzie nie skaczą tak jak kangury. Zapraszam do materiału. Jeśli mowa już o pauzowaniu ruchów, jest to wprost zależne od naszej anatomii. Mięśnie, które wymagają zapauzowania, są to mięśnie, które posiadają stosunkowo długie ścięgno. Przez co, gdy będziemy wykonywać ten ruch bez tej pauzy w fazie maksymalnego rozciągnięcia, czyli jeśli jeszcze nie widziałeś filmu o tempie ruchu, to koniecznie zajrzyj, bo tam wyjaśnię Ci, czym są poszczególne fazy i poszczególne cyfry w czterocyfrowym ciągu liczb, który przedstawia nam tempo ruchu, to tam właśnie to prezentuję, link zostawię w opisie pod filmem. To te mięśnie właśnie wymagają pauzy w tej fazie maksymalnego rozciągnięcia, żeby sama siła nie wychodziła ze ścięgna, tylko z tego naszego mięśnia. Nasze ścięgna w mięśniach zadziałają jak trampolina, czyli przy braku pauzy wykonanej w fazie maksymalnego rozciągnięcia, przy niektórych mięśniach, w szczególności przy niektórych, to ścięgno zadziała nam jak trampolina. Ta energia sprężystości ma szczególną rolę w mięśniach, gdzie to ścięgno jest nadzwyczaj długie. A zatem, na przykład w przypadku mięśnia brzuchatego łydki, którego ścięgno jest szczególnie długie. Mówię tu oczywiście o ścięgnie Achillesa, które swoją drogą jest najsilniejszym ścięgnem w Twoim ciele. W końcu jest to nasz staw skokowy i to ścięgno musi być mocne, żeby trzymać nasze ścięgno, które umożliwia nam, jak sama nazwa mówi, to skakanie, prawda? Jeśli teraz nie wykonamy pauzy w fazie maksymalnego rozciągnięcia i wykonamy spięcie na łydki, to zamiast popracowania sobie mięśniem brzuchatym łydki, popracujemy sobie mocno ścięgnem Achillesa, który po prostu odbije nam ten ruch jak trampolina. Na dokładnie takiej samej zasadzie. Więc, żeby docelowo przetrenować mięsień, jeśli Ty chcesz wzmocnić łydki, nie tylko hipertroficznie, bo może też wzmocnić też łydki siłowo, to musisz wykonać tą pauzę, żeby pracował mięsień docelowo, a nie ścięgno poprzez tą naszą energię sprężystości. I mając już te podstawowe informacje o biomechanice ruchu, możemy sobie już odpowiedzieć na pytanie, dlaczego kangur skacze i dlaczego robi to bez większego trudu.
Oczywiście dlatego, że posiada w dolnej kończynie bardzo długie ścięgna. Dzięki nim te skoki nie męczą go i nie musi wykorzystywać dużej liczby siły i dużo wkładać energii, żeby te skoki wykonywać, bo po prostu te ścięgna oddziałują u niego jak na trampolinie. Tak samo ty, jak pójdziesz sobie na trampolinę i skaczesz na niej, to czujesz, że te skoki są wysokie, mocno cię wybijają i nie musisz dużo siły do tego marnować. Tak samo jest w przypadku kangura. I to nie tylko w przypadku kangura, bo również na przykład psy i koty też posiadają dość duże ścięgna. I w ogóle większość zwierząt posiada dużo większe ścięgna niż te ludzkie. Przez to na przykład dla takiego psa czy kota wyskoczenie na stół czy przeskoczenie jakiegoś niewielkiego ogrodzenia często nie jest problemem, a dla człowieka oczywiście no to już problem by był, bo nie mówię tutaj o skoczkach wzwyż, którzy też swoją drogą wyskakują przez to, że się odchylają do tyłu, a nie wskakują po prostu obunóż do góry i przeskakują, bo takiej energii sprężystości niestety nie mamy ze względu na nasze ścięgna. Sam kangur możemy sobie tutaj na przykład zobaczyć na samo rozmieszczenie jego dwugłowego uda. Zobaczmy, jak duże on ma ścięgno w mięśniu dwugłowym uda. Porównajmy to ze ścięgnem człowieka, mięśnia dwugłowego uda. No nie można tego porównać. Widzimy tutaj, że kangur posiada bardzo duże ścięgno, natomiast u człowieka no to jest ono znacznie mniejsze. Niestety człowiek jednak jest bardzo, ale to bardzo słabym zwierzęciem. Niestety tak zostaliśmy stworzeni anatomicznie, że nasze ścięgna są krótkie i zlokalizowane blisko stawu. Przez co nie jesteśmy w stanie wygenerować dużej siły, mimo dość dużej stosunkowo masy mięśniowej. Przez krótkie ścięgna nie możemy użyć tej energii sprężystości, plus nie możemy użyć siły przez zmagazynowanie, akumulację tej mocy, przez to, że mamy dość krótkie te ścięgna. I nawet duża masa mięśniowa nie pomoże nam w dużej sile, bo stosunkowo ona jest mała. Nie bez powodu zresztą człowiek od zawsze używał koni na przykład, żeby na morskie oko sobie wyjechać z ludźmi, albo do pracy na roli, jakichś bawołów i tak dalej, ponieważ te zwierzęta są biomechanicznie dużo lepiej zbudowane i biomechanicznie mogą wykonać dużo większą Pracę z użyciem nie jakiejś przepotężnej energii, bo taki koń nie jest jakoś mocno zajechany. Oczywiście nie mówię tutaj, gdy on pracuje właśnie na morskim oku, wyjeżdża 50 razy góra, dół, dzień w dzień. Może nie 50 razy, przesadziłem. Parę razy jak wyjedzie, to będzie tyle pewnie. Ale to mówię o takiej pracy, która stosunkowo nie jest dla niego taką bardzo, bardzo męczącą. Dlatego, że jego biomechanika jest dużo lepsza, dlatego też my, ludzie, używamy tych zwierząt, a przynajmniej używaliśmy, teraz się już od tego odchodzi, do pracy i wykonywania pracy za nas. Dzięki czemu mogliśmy mocniej lekko zautomatyzować i przyspieszyć, zwiększyć plony, zwiększyć naszą produkcję. I teraz przejdźmy do tego, co jest najważniejsze, to dlaczego ten film w zasadzie powstał dla Was, jeśli trenujecie na siłowni. Skoro już wiesz, że to pauzowanie ruchu w fazie maksymalnej ekscentryki jest bardzo ważne, to teraz dla jakich mięśni to pauzowanie będzie takie ważne? Oczywiście dla tych, jak się domyślasz, które posiadają długie ścięgna. A zatem, które mięśnie posiadają długie ścięgna? Oczywiście będzie to tak, jak już Ci mówiłem, wszystkie mięśnie łydki, nie tylko brzuchate, ale również płaszczkowate, czyli gdy robimy łydki, fajnie byłoby zapauzować ten ruch na dole. Mamy to również, jeśli chodzi o nasze nogi, w dwugłowym uda. I tak stosunkowo dość długie ścięgno. Jeśli chodzi o górę już, to przy bicepsie, tricepsie oraz w najszerszym grzbietu. Dlatego jeśli chcesz pracować efektywniej, efektywniej pracować nad mięśniem docelowym, to koniecznie rób pauzy przy ćwiczeniu tych partii mięśniowych. Jeśli ten krótki film o sprężystości ścięgien i o tempie ruchu poniekąd był dla Ciebie pomocny, zostaw proszę łapkę w górę i zasubskrybuj kanał, bo aż 85% z Was, które ogląda moje filmy, nie zostawiło jeszcze subskrypcji, a taka subskrypcja bardzo motywuje mnie do dalszej pracy i oczywiście nagrywania kolejnych materiałów dla Was. Jeśli masz jakiś pomysł, o czym chciałbyś usłyszeć w następnym materiale, albo jednym z kolejnym, to daj koniecznie znać w komentarzu. Oczywiście wbij też na mojego Instagrama, gdzie pojawiają się treści około treningowe i na stronę na Facebooku. Do usłyszenia już w przyszłą sobotę o godzinie 15, bo filmy na tym kanale pojawiają się regularnie. Cześć! Do zobaczenia!